Jakby, wiesz, musiałem się tłumaczyć, kurwa, i cały czas, wiesz, pan zgłosił, pan, kurwa, mówię, że nie, tak? Że nie wiedziałem i nikt mi, kurwa, nie wierzył, nie? Gdyby ktoś mi zadał pytanie wprost, na zasadzie, wiesz, powiedział jak było i to przecież dużo rzeczy mógłbym, kurwa, dopowiedzieć, tak?
Mhm. Tak.
Co mogło być przyczyną i tak dalej. A to nic. I on mi dzisiaj mówi taką rzecz.
Mhm.
Wie pan, no bo tutaj taka sprawa, że może być, no może być pan dyscyplinarnie zwolniony. A słucham?
Mhm.
A, a mówię, ale przepraszam bardzo, o co chodzi, tak?
Tak. No i takie decy- no to takie decyzje prawdopodobnie też mogą podjąć.
No bo, no bo, a, ale to jest jak, jakieś, szczerze mówiąc, Radek, kurwa, to jest jakieś chore, przecież ja w ogóle z sprawą nie mam nic wspólnego.
Tak sądzę, że.
To co ja mam, ja, za co, przepraszam, nie, bo to wiesz, jakby konkretnie, tak? Konkretnie za co?
Mhm.
Że co? Radek, kurwa, widzisz sytuację?
No ale, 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 no Dawid, no rozpętałeś pewną burzę, czy w sposób ten, no i ja, co ja ci powiem, widzisz, ta firma jest dosyć dziwna, jest przez dziwne osoby zarządzana, tak?
Widzisz tą sytuację? Pierdolę. Radek, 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 cofnij się pięć sekund.
Oni się boją własnego cienia, tak?
Radek, Radek, cofnij się pięć sekund, proszę cię.
Tak.
Czy myślisz, że ja cię okłamuję w tej rozmowie?
Ale nie, no ja, ale czy ja ciebie okłamuję, ty mi zarzucasz kłamstwo, gdzie no zupełnie nie ten, no ja mówię z tobą szczerze i puszczam wiele rzeczy mimo uszu, tak?
Ale, Ra, nie, Radek, nie, nie zarzucam, Radek, Radek, nie zarzucam ci kłamstwa.
Natomiast, no,
Rozpętałeś burzę, stary, kurwa, ile razy mam powtarzać, że kurwa nic nie zrobiłem. Nic.
ale, ale, ale w ten sposób jest, jesteś ten, no, znaleziono winnego kozła ofiarnego w postaci
Ja pierdolę, to jest jakiś
ten i tyle, no, tyle ci powiem. Nic więcej, nic więcej, no, w tej kwestii, no, <laughs> no nie mam, tak?
to jest jakiś absurd, kurwa.
Nie, nie słuchałem, nie, nie słyszałem tej taśmy i, i, i no, no tyle wiem.
Nie, nie. A, pier... Dlatego, dlatego właśnie, dlatego właśnie wydaje mi się, że najbardziej, bo ja widzisz, poprosiłem dyrektora na samym początku, czyli dla mnie początkiem jest powrót mój z urlopu.
Wiem tyle, ile wiem. Mhm.
No jest gdzieś dwa tygodnie temu.
Tak. Tak.
I wtedy poproszono, znaczy dyrektor mi poprosił i właśnie zaczął w takim tonie, że pan zgłosił, nie zachował drogi i tak dalej. I ja od razu, wiesz, kurwa, mówię, moment, powoli, yy, wróć, tak? Zaraz, zaraz, zaraz.
Mhm.
Ktoś mnie tutaj, kurwa, wrabia, sobie myślę, dobra, okej, a ja bym poprosił po prostu o to zgłoszenie, tak? I upublicznić od razu.
Tak. Tak.
Żebyś wiedział, że złożyłem taki wniosek. Do dziś dnia nie ma, kurwa, żadnego odzewu.
Mhm.
Nic.
I powiedział, że nie ma czego. Słuchaj, nie powiedział, że nie ma zgłoszenia. W końcu.
No ale słuchaj, no to na jakiej podstawie Jacka chcą ściągnąć, czy ten?
No, no, no to, no, ale Radek, Radek, Radek,
No ja wystąpię, ja wystąpię, bo poszło zapytanie e, o Jacka, tak? Czy, czy korzysta z ochrony. W twojej sprawie jeszcze nie poszło, z tego co wiem. Także wiesz, no my się poruszamy w takich dziwnych
no dlatego rozmawiamy.
absurdach, tak?
No, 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 no stary.
Oparach absurdu często. Ja już też nie zawsze reaguję, nie wszystko informuję, czy dzwonię do osób, jak coś wiem, tak? Czy ktoś mi coś przekaże, bo wiele rzeczy jest często sprzecznych i dziwnie, dziwnie zupełnie jesteśmy, że tak powiem, no jakby to powiedzieć, traktowani, tak?
Radek,
No bo się okazuje, że
Radziu, e, ja ci mówię, wystąpiłem o udostępnienie, kurwa, tego zgłoszenia, które mi, które, które, które mi, które mi się przypisuje.
no ja też wystąpię o zgłoszenie, także
Czaisz to?
no ale no to, to być może główkę uwalą teraz, tak?
Stary, ja mam pytanie, nie, bo to wiesz, tutaj rozmawiamy teraz bardzo konkretnie, kurwa.
Bo, no,
Ja w tym postępowaniu kilka razy poprosiłem, wiesz, kawa na ławę, tak? Kawa na ławę.
tak.
To nie. To nie. Ale kurwa pierdolić, że to ja, to każdy potrafi.
Mhm.
Tylko teraz taka sytuacja, tak?
Tak.
Dlatego też mam żal, że nie, nikt ze mną nie rozmawiał, a powtarzacie te rzeczy, bo mnie osobiście w tej sprawie właśnie boli przypisywanie mi tego, boli mnie to jakieś tam niezachowanie drogi służbowej, tak dalej. To są absurdy, kurwa, bo ja tego nie robiłem, więc mnie to jebie, tak? Ale jak mi ktoś to zarzuci i wyjdzie z tym do sądu, no to ja też na twardo pojadę, kurwa.
Mhm.
I jak wyjdzie, że niestety mówiłem prawdę, to co wtedy? Z tymi osobami, które teraz rzucają oszczerstwo. I dlatego też
No ale, ale, ale wiesz, no te sprawy to w sądzie, no ale pracodawcę to interesuje. Ty możesz mówić o, o tym, ale pracodawca siedzi wysoko i się okopał w tej chwili i czeka na rozwój sytuacji.
dla mnie to jest chore, nie? Bo jest jedna rzecz.
No.
Yy, Ja uważam, że nie tak się załatwia sprawy, kurwa, tak? Jeżeli ktoś coś, tak, faktycznie słyszał, załóżmy, tak? No to wszyscy pierdolą naokoło, zamiast po prostu podejść i zapytać, kurwa, Dawid, jest taka sprawa, grane.
Aha.
Nikt tego nie zrobił. Ja jak jakiś debil się chodzę, tłumaczę, kurwa, tak? I co?
No ale Dawid, no, no Dawid, no moim zdaniem wcześniej moim błędem, znaczy według mnie błędem było, że z tego do mnie nie poszedłeś, tak, w pewien sposób.
No, no kurwa, Radek. Ale no Radek, kurwa, co ty mówisz teraz znowu? Ty uważasz, że ja to zgłosiłem do chuja wafla?
Nie, no ale sytuacja jest taka, że, że teraz nie wiem, czy ja jestem w tej chwili za krótki, żeby cokolwiek działać, tak, podejmować.
Radek, Radek, ale Radek, bo
Sam w tej chwili zastanawiam się, czy nie zgłosić sprawy do Państwowej Inspekcji Pracy u nas, żeby tą sprawę, że tak powiem, pociągnęła, tak?
trzeba będzie to, bo
Sprawdziła, czy było, czy były procedury zachowane, kwestia dyskryminacji, mobbingu i tych rzeczy, tak?
powiem ci taką rzecz.
Czy było, czy pracodawca zachował zgodnie z tym, z naszą, z naszymi procedurami, tak?
No bo, no bo powiem ci taką rzecz.
Wszczął procedurę, czy rozpoczął to. No bo w tej chwili jest za dużo informacji ma sprzecznych często, tu się dowiaduję od ciebie to, z góry to, od dyrektora zupełnie inne rzeczy, skądś tam.
Ja ci powiem. No właśnie.
Także jest celowa w tej chwili sianie fermentu i dezinformacji. No jest też taka metoda zarządzania przez kryzys. Być może ktoś tam podjął decyzję taką, a ja w tej chwili to traktuję pewnego rodzaju, jakby powiedzieć, atak na, na oddział, na, na, na grupę zwartą, którą do tej pory byliśmy i, i no tak, tak ja to w tej chwili, że tak powiem, na to patrzę.
No, no właśnie. Tylko teraz y, traktujesz to jako atak z Warszawy, czy, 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 czy tego zgłoszenia?
Nie wiem, ja mam, ja mam za mało informacji, żeby wyciągnąć, tak? Uważam, że, że ty jesteś za krótki, żeby ten temat nie podjąłbyś takich działań, które by uderzały tutaj w nas. Natomiast być może ktoś wykorzystał okazję i spróbował, spróbował w ten sposób zagrać.
Nie, to ja ci powiem od razu, że to, że to, co teraz mówisz, to możemy od razu, możesz, tak, ja zawnioskuję, żeby to sprawdzić. Ja. Jeżeli masz takie wnioski, jeżeli kolega zgłasza, kurwa, że jest mobbing yy, i, i, i tak robi, i ja do tego, i ci mówię, że tak jest, i doszedłem do tego, że tak było, i zrobił to z czystych intencji, a bez tego robi, kurwa, sprawę nie wiadomo jaką, i tu się wplątuje mnie, że ja działam przeciwko firmie, to ja to zgłaszam.
Mhm.
To ci powiem od razu. Żeby...
Ale no tutaj wiesz, no sytuacja, mówię, jak ja na to patrzę i jakie ja mam, tak, poczucie, tak, że w pewien sposób,
No tak, no już mam takie. No to ja ci powiem, że jest mi bardzo przykro, że masz takie odczucie, bo ja jestem w tym i tak to troszkę do siebie też przypisuję. Powiem ci wprost. Powiem ci wprost. I to, i to zgłaszaj od razu, bo ja to zrobię na pewno. To żebyś wiedział. Po to, żeby się oczyścić. I to ci mówię, że
no ale to bardzo dobrze, bardzo dobrze, no bo ja chciałem też, że tak powiem, tutaj tą sytuację mówię.
od razu to zgłaszaj, bo jeżeli ty uważasz, że to jest atak na grupę, a nie widzisz tego.
Ale nie, ale nie atak na grupę, ja mówię o swoich odczuciach, natomiast pewne informacje, mówię, to być może spróbuję zgłosić to Państwowej Inspekcji Pracy, niech ona przyjdzie, skontroluje, czy procedurę, czy pracodawca tutaj postąpił w sposób właściwy i w ten sposób, że tak powiem, może...
Nie, ja ci, e, możemy się, możemy się źle zrozumieć. Poczekaj, poczekaj, bo ja ci powiem, że już mi ciśnienie skacze na tą sprawę. Poważnie, Radek.
Aha.
Jeżeli ty uważasz, że to jest... Teraz sobie to wyjaśnimy, bo ja, jeżeli coś tutaj jest nie tak wokół mojej osoby, jeżeli ty masz jakikolwiek cień wątpliwości, że ja mogę działać przeciwko firmie albo przeciwko grupie, albo że ktoś wokół mnie mógł to wykorzystać, działać przeciwko grupie, z mojego otoczenia, z mojej inicjatywy, to od razu ci mówię, że we dwójkę to najlepiej zgłośmy. Od razu. Bo to jest dla mnie tak dalece idące kurwa oszczerstwo, że ja pierdolę. Ja przez tą firmę kurwa zdrowie tracę kurwa już. Wiesz, nie powiem ci o rzeczach, których y, nawet ci nie powiedziałem na temat działań Jacka wobec mnie. Pierdolę to kurwa. To się dowiesz w sądzie, jak trzeba będzie. Nie zrobiłeś kurwa nic w tej sprawie, co ci mówiłem, tak naprawdę. Radek kurwa, nie, nie poszło nic. Dobra, pierdolę to po koleżeńsku. Ja próbowałem wyjaśnić sprawę, nie zgłaszałem tego, zrobił to kto inny, kogo chuj strzelił z boku. Nie moja sprawa, nie grzebałem w tym, ale jeżeli mi imputujesz teraz kurwa, że to jest atak na grupę, ta sprawa konkretnie, tego zgłoszenia, nie to co robi pracodawca, to jest kurwa krok za daleko.
No ale Dawid, no to, to powiedz, co ja mam na ten temat sądzić, tak?
Nie wiem, normalnie, ktoś zgłosił mobbing, trzeba się mobbingiem zająć. A jak inne sprawy są kurwa na boku, to trzeba oddzielnie wyjaśnić, a nie wszystko do jednego kotła. I ciągle mnie kurwa obrzygiwać i obsrywać kurwa, że ja coś mam wspólnego. Mało tej firmie poświęciłem? Mało kurwa dostałem po dupie za związki? Pytam się kurwa mało? Wszyscy awansowali, tylko nie ja. Dobrze wiesz o tym kurwa.
No ale ja nie awansowałem, Dawid. No nie mów, że wszyscy, że ten, tak?
Bra, ja nie mówię o tobie. Ja nie mówię o tobie kurwa. Nie mówię o tobie. O tobie.
Ani,
Nie mówię o tobie. Konkretnie, Radek, nie mówię o tobie. Rozmawiam po...
no ale no to kto z tej naszej komisji zakładowej ktoś awansował, ktoś zyskał na to sposób istotny.
Ra... Ale Radek, w ten sposób chcemy rozmawiać, naprawdę.
No ale no Dawid, no to wiesz, no mówisz,
Dostaliśmy po dupie, ty i ja. To co mnie kurwa teraz podejrzewasz, że ja tu mam atak na grupę uprawiać? No weź się kurwa.
no nie wiem, no ale no to co ja mam sądzić, tak, Dawid?
O, nie wiem, no.
Dowiaduję się, że, że jest jakaś taśma, tak, z której prawdopodobnie ty jesteś, tak?
Spra- ale
Od ciebie się dowiaduję, że rozmawia z dyrektorem i że prawdopodobnie tą taśmę to, to dy, ty i dyrektor jesteście na tej taśmie, tak? No to mówię, no to kurde, no halo, no mówię, no, no to,
ja i dyrektor? To jakaś bzdura kompletna, kurwa.
no, no tak coś mówiłeś wtedy, jak ostatnim razem rozmawialiśmy wtedy, pamiętasz? W piątek chyba, tak? Jak, jak, jak nie wziąłem telefonu prywatnego.
Nie, kurwa, e, e, powoli, powoli.
No to, no to,
Tutaj, e, Radek, już za dużo mieszamy. Za dużo, za dużo już, kurwa, wiesz, wątków. Powoli, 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 powoli. Że rozmawiałem z dyrektorem, tak, o tej taśmie i że jest mój głos na tej taśmie, taką informację.
a, no to może, no to no w każdym bądź razie, wiesz, no Ja, ja nie wiem, co na ten temat sądzić.
Powoli.
Ja patrzę, patrzę, jakie są działania, jak, jak grupa w tej chwili tutaj antagonizmy są, tak? Jakie zaczynają się jakieś dziwne tarcia, dziwne rozmowy. I dyrektor też teraz w ogóle tak przestał, bo się okopał, bo, bo też się boi o własny stołek.
Radek, Radek, Radek. Że? Radek, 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 nie pierdolmy naokoło, za długo się znamy, powiem ci od razu, nie biję w ciebie, nie biję w grupę, wybij sobie to z głowy, kurwa, okej?
No,
Dobra?
no ale, ale Dawid, no z...
Bo nie, no wybij, wybij, wybij sobie to z głowy, ale sprawdzaj to, żeby nie było. Nie wierzysz mi, kurwa, sprawdzaj, ja chętnie to udowodnię. Inna sprawa, teraz ci powiem. Teraz ci powiem.
Mhm.
Załóżmy, że taka sytuacja w tej chwili, załóżmy, że ktoś składa teraz, w tej chwili, tak? Tak jak rozmawiamy.
Tak.
Ty jesteś szykanowany. I załóżmy, że to jest prawda.
Mhm.
Tak?
Tak.
To jakie po, po powinny być podjęte kroki? I robi to anonimowo i prosi o anonimowość. Jakie powinny być podjęte kroki zgodnie z zasadami, z przepisami? No to
No, trzeba by to zweryfikować w pewien sposób w grupie, tak?
właśnie. No, powinno być to zweryfikowane w, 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 w grupie, nie w grupie powinno być to zweryfikowane.
No.
Ale na jakich zasadach?
Mhm.
Poufnie, tak?
Ale Dawid, no mówisz o dyskryminacji, o tym, no to wskaż mi drugą osobę, która potwierdzi z oddziału, tak? Że była świadkiem tych rozmów w stosunku do, do ciebie, do...
Ale ja pierdolę. Ale o, ale o czym ty mówisz teraz, Radek, kurwa, nie zgłaszałem tego, ja nie mówię o tym.
No mówię o sprawie ten Jac, no, no dobra, no.
Ja rozpatruję, kurwa, jak powinno być taka sprawa załatwiana.
Mhm. Tak.
O tym rozmawiamy. Po co cały czas wtrącasz mnie, kurwa, w to powiedz? To są...
No masz rację, masz rację, no niepotrzebnie.
No po co to robisz? Kurwa, powiedziałem ci już, kurwa, bo zakończymy rozmowę, to nie ma sensu, naprawdę.
No,
Pójdziemy w chuj do sądu i niech się wyjaśni, kurwa, raz, bo już mam tego, kurwa, naprawdę dosyć. Kurwa, Radek, cały czas pierdoli, zawsze nie obraź się, ale kurwa, jak ja bym to zgłosił. Mówię ci, kurwa, że nie. Mówię tylko o tym, że pracodawca rozjebał sprawę naokoło, wokół mnie, kurwa, a może celowo, kurwa.
no być może, no.
No właśnie, wziąłeś, a wziąłeś to pod uwagę, kurwa?
Może celowo, no. No ale no wziąłem różne czynniki pod uwagę.
No stary.
Przecież powiedziałem tobie wyraźnie, się jak się unosisz, trochę skupisz na tym, co mówię.
No, kurwa. No Radek, no Radek, ale...
Powiedziałem, że pracodawca być może wykorzystał twoją sprawę, czy ktoś, bo powiedziałem, użyłem słowa ktoś, przeciwko rozegraniu, tak, grupy.
Radek. E,
I zarządzanie przez kryzys, o tym powiedziałem, tak?
Dobra, wiesz co, ja nie wiem, powiem ci szczerze, zadzwoniłem, żeby po prostu pewne sprawy wyjaśnić. Powiem ci tylko tyle, bo widzę, że to nie, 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 nie to chciałem przekazać, a ty to inaczej odbierasz.
Mhm.
Powiem ci wprost dzisiaj. Tak to widzę.
No ale no co ja mam odbierać, tak?
Radek, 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 rozma- rozmawiamy i mówię ci, pomyśl, jakby to powinno było być, zgodnie z procedurami, a jak to zrobiono, że to ci powinno dać do myślenia.
Myślisz, że ja też jestem bombardowany informacjami, no.
A ja ci powiedziałem, jak było, nie zgłaszałem, więc kurwa sprawy nie znam, tak? Natomiast zastanawiam jest sposób, kurwa, procedowania, tak?
Tak.
To jest dla mnie zastanawiające.
To.
No masz rację, masz rację.
I to ci chcę powiedzieć.
Sposób procedowania jest, jest zły i w sposób zupełnie niewłaściwy rozpoczęto.
To coś, coś, coś nie tak. Radek, Radek, coś tu jest kurwa nie tak, bo zobacz, zwróć uwagę, ja ci mówię tak jak jest. Radek, nikt mi kurwa, nawet podczas tej wizyty tego dyrektora, tak?
Mhm.
Bo to by mi dało coś do myślenia.
Tak.
Stary, nikt mi nie zadał pytania. Mnie tylko pytano, jakie były motywy. I z Wojtkiem dzisiaj rozmawiałem.
Mhm.
Wcześniej nie rozmawiałem, bo to nie było tematu, tak?
Tak.
Ale teraz już zaczęliśmy rozmawiać. Jaki był motyw powrotu do firmy, tak?
Mhm.
Tego, to drążono. Czyli naprowadzam cię, tak? Żebyś wiedział, skąd mógł wyjść problem.
Mhm.
Nie wiem, czy teraz rozumiesz, o czym my rozmawiamy.
No nie wiem, nie wiem. Musisz mi bardziej łopatologicznie.
Pamiętasz, jak ci mówię?
Mhm.
Pamiętasz, a pamiętasz, jak wyglądała sprawa naszego powrotu?
No.
Ręce były otwarte? No nie, tak?
No nie było tak.
Pamiętasz, kto tam z centrali najbardziej mieszał przy powrocie? Nie musisz wymieniać tego nazwiska, ale sobie przypomnę. Tylko tyle ci powiem. Naprowadzam cię, tak? Na razie. Delikatnie.
Mhm.
Czy to jest to samo nazwisko, które ci wymieniłem, które mieszało przy ustawie? Tak. Tak. I teraz powiem ci taką rzecz. Czy to jest to samo nazwisko, które teraz miesza? Tak. Dlaczego ja nie byłem poinformowany w trakcie sprawy, że cokolwiek się dzieje wokół mojej osoby? Żebym nie mógł powiedzieć, jaka jest prawda?
Mhm.
Dlaczego podczas powrotu nikt mnie nie zapytał o nic kompletnie, tylko jakieś opinie sobie zapisywano, kurwa, z dupy wzięty, chuj wie skąd, do dziś dnia nie mogę źródła znaleźć. Pytam. Nikt mi nie odpowiada.
Mhm.
O co tu kurwa chodzi? A może, a może, Radek, a może ma być prywatyzacja, kurwa? Tylko mamy siedzieć, kurwa, cicho. Zamknąć się.
Dawid, no ja nie wiem, ja nie wiem.
No bo słuchaj, Radek, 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 ja też nie mam, ja też nie mam.
Nie mam do takich dostępu, do takich, że tak powiem.
Nie mam i nie wiem. To, co teraz mówię, to są czyste gdybania, czyste przypuszczenia, bo ci powiem, że już nie widzę żadnego kurwa innego po prostu powodu, tak?
Mhm.
Ja nie wiem, ja ci powiem tylko tyle.
Mhm.
Sprawa powinna być procedowana w zupełnie inny sposób niż była. Ze mną nikt niczego nie konfrontował, nikt mi nie zadał żadnego pytania, Radek.
Tak.
Oprócz jednego pytania. Dlaczego pan to zrobił?
Mhm.
Zgłoszenie samo. Ale już czy tak było? I nawet, słuchaj, kurwa, to jest najlepsze. Powiem ci teraz hit. Hit hitów.
Tak.
Ty wiesz, że ja przez ten cały czas mi, nikt mi żadnego nagrania, niczego nie przedstawił. Kompletnie niczego. Ja nawet nie wiem, o co kurwa chodzi w tej sprawie.
Mhm.
Radek, nikt mi niczego nie przedstawił. Niczego.
No ale tak samo Jackowi, jak z nim rozmawiam, też mi nic nie przedstawił.
No, no to o co tu chodzi, kurwa?
Nie wiem, Dawid, no mówię, że ktoś może rozgrywać, tak? Sprawami.
Nie, ja uważam, że coś tu jest nie... No czy tak?
Skompromitować oddział, czy wziąć ten.
Tak. Yy...
No i tyle.
Radziu, Radziu, ja ci powiedziałem jak jest.
No.
Kurwa, nie mam już na to, przysięgam, sił. I chciałbym, żeby w końcu prawda wyszła na jaw, kurwa. Powiem ci wprost. Bo już po prostu nie mam, kurwa, sił. Ja się ciągle cały czas tłumaczę, kurwa, a im bardziej się tłumaczę, tym bardziej wychodzę na krętacza, że coś, kurwa, kombinuję. Ja pierdolę, stary. Co to za czady, kurwa, w ogóle są? Ja proszę, kurwa, ja najbardziej zainteresowany, tak? <laughs> Kurwa, kumasz, że ja niby zgłosiłem to, ja proszę o udostępnienie zgłoszenia i ja nie mam do tego wglądu. Nie wiem, co jest w ogóle.
Mhm.
Materiałem zgłoszenia. Nie wiem. Nie. No bo nie. I żadnych pytań nie ma, Radek. Żadnego, kurwa, pytania nie było w tej sprawie. Ani jednego. Tylko, dlaczego pan to zgłosił? I pomijając drogę służbową, a ja, kurwa, że nie zgłaszałem, więc nie było pominięcia drogi służbowej. I to było wałkowane w kółko, kurwa. I cały czas próbuję mi to wcisnąć.
Mhm.
Czy jest normalne? Załatwianie sprawy? W ogóle to jest normalne postępowanie w firmie? Coś to jest, kurwa, nie tak. I to grubo.
No, Dawid, no ale no, no, no nie jest normalne, no ale no co, co chcesz wiedzieć więcej?
No. Nie jest.
No.
No nic, no.
Sytuacja jest taką, załatwiono w ten sposób. Najgorszy z możliwych.
Pierdolę, co tu się, kurwa, odpierdala, ty? Radek, kurwa, ja mam wrażenie, że moimi, kurwa, e, danymi, moim, kurwa, nazwiskiem próbuje się coś, kurwa, wiesz, załatwić. Takie odnoszę wrażenie.
Mhm.
Rozmawiałem dzisiaj z Orłowskim
Mhm.
i dlatego jest telefon do ciebie, ponieważ to już jestem pewny, że powstaje dezinformacja, tak? Bo ja tobie wierzę. Wierzę też Rafałowi, tak? Ja wam po prostu wierzę. I on sam stwierdził, że ktoś tę sprawę pociągnął w zupełnie innym kierunku, niż miała być. To są jego słowa.
Mhm.
Zupełnie inaczej jest przedstawione zgłoszenie, niż faktycznie było. I dzisiaj powiedział mi, jak to wyglądało.
Mhm.
I wiesz, że zgłoszenia nie ma? Jako tako mobbingu?
No to i co ja mogę ci powiedzieć, tak? Nie ma zgłoszenia, nie ma mobbingu.
On, on, roz, on rozmawiał, on rozmawiał z, faktycznie z rzecznikiem prasowym U D T u na temat sytuacji w U D T i poprosił to, co ci kiedyś powiedziałem, żeby delikatnie, cytuję, sprawdzić.
Mhm.
Ale zaznaczył sprawdzić.
Mhm. Tak.
Tak? A nie jako, wiesz, o co mi chodzi, formalne zgłoszenie i tak dalej.
Mhm.
Dzisiaj mi to powiedział. Więc mówi, ktoś kurwa z tego zrobił, ja pierdolę sprawę i po prostu temu się trzeba przyjrzeć.
Tak.
Dlaczego? Jemu przypisywano, że on jakieś informacje na zewnątrz, no to to mi tak zarzucano.
Mhm.
Stary, nic nie było ode mnie na zewnątrz, nic. Jedyne źródło, tak, informacji, w sensie wyjścia na zewnątrz i centrali.
No ale no to wiesz, no,
No i tyle, nie?
no, no to być może no, rozgrywają w ten sposób.
No i teraz tak. Jeżeli, teraz powiem ci wprost. Ja sobie już za punkt honoru po prostu wziąłem wyjaśnienie, kto w tej sprawie miesza.
Aha.
I tu teraz, jak się, że tak powiem, znamy tyle lat, to co ci powiedziałem, wszystko jest prawdą i obiecuję ci jeszcze jedno, że ja dojdę do tego. Kto to kurwa odpierdolił po drodze, co komu przekazywał, dlaczego to robił.
Mhm.
Bo jeżeli ktoś coś robi na zasadzie, że chce wyjaśnić sprawę, tak? I ewentualnie jak sprawy nie ma, to nie ma, rozumiesz, jest cisza. Tak to powinno być załatwione. Rozumiesz?
Mhm.
Nie ma sprawy, jest cisza. Jest sprawa, to się robi to formalnie, wewnętrznie, a nie kurwa rozdmuchiwanie.
Tak.
Bo teraz ja sobie po prostu wziąłem za punkt honoru, kto to kurwa chciał tak naprawdę do takich rozmiarów rozdymać.
Nie wiem, Dawid, no przecież jakbym miał takie wiedzę i dojścia, to bym ci powiedział, tak?
Bo! Bo powiem ci taką jeszcze...
Bo byłbym w zupełnie innym miejscu niż jest.
Nie. No, nie bądź taki skromny, przyjacielu. Tak? <laughs> Powoli.
Mhm.
Wszystko w swoim czasie. Jedno jest pewne. Ja ci powiedziałem, ja ci ufam, kurwa, Radek. Wiem, że tylko dzięki tobie jestem w tej firmie z powrotem. I tego nic nie zmieni, rozumiesz? Można sobie tam pierdolić, gadać, wiesz, można sobie gdybać i tak dalej, ale pewne rzeczy nawet nie stać by mi było na to, kurwa, żeby ci ściemniać, rozumiesz?
Mhm.
Ja ci, kurwa, przysięgam na moich rodziców, że mówię ci całą prawdę. Całą. A natomiast dojdę do tego, kto tu, kurwa, najebał w tej sprawie, bo nawet tak jak ci powiedziałem, tak jak mi Rafał to przedstawił, tak, kurwa, nie pytał, no chciał dojść, tak, chciał, kurwa, pomóc, ale tak, nie tak, kurwa.
Tak.
I niczego absolutnie nigdzie nie, wiesz, nie, nie dał na zewnątrz, tak? Nic.
Mhm.
I jest jeszcze jedna sprawa, dla niego dziwna. I to jest fakt. Ja mu przedstawiłem relację z tych rzeczy, wiesz, z dyskusji z dyrektorem, a on dzisiaj rozmawiał, wiesz, z rzecznikiem, no i chyba z prezesem, tak?
Mhm.
I teraz tak, twoja wersja z tym, co Rafał mówi, się zgadza, natomiast dyrektora to między nami kompletnie nie.
Mhm.
To ci mówię do ciebie.
Mhm.
Tak? Teraz rozumiesz, po czyjej stronie kurwa jestem?
Ja jestem po stronie firmy, kurwa, od początku, Radek.
No ale Dawid, mnie też chyba nie posądzasz o jakąś stronniczość czy, czy ten.
W życiu, Radek, no kurwa, przestań. W ogóle, przestań.
Natomiast no, sytuacja jest taka, jaka jest i teraz nie mam pomysłu, jak z tego wybrnąć.
Nie, powolutku, powolutku. Są jeszcze pewne inne pozakulisowe możliwości. Moim, yy, wiesz, ja nigdy nie miałem intencji, żeby mieszać, kurwa. Zwróć uwagę, jak ja załatwiam sprawę. Kurwa, stary, no przecież to jest jakieś popierdolone to, co teraz z tego wyszło.
Mhm.
I teraz jest taka sprawa, że mnie to w kurwa boli, tak? Że ja jestem gdzieś tam, no tak, nie inaczej. Fakt, celowo, to ci mogę powiedzieć, żebyś też miał taką wiedzę, tak?
Mhm.
Że pewne rzeczy robione przez Jacka w ostatnim tygodniu, w zeszłym, rozpierdoliły całą dobrą intencję z mojej strony. To ci powiem wprost. To ci powiem wprost, że było już tak, że można było sprawę uznać za niebyłą.
Mhm.
Kompletnie. Ale on w rozmowach z dyrektorem powoływał się na klientów, na, no, na konserwatorów, z którymi współpracujemy, że tamci rzekomo, wiesz, potwierdzali, że ja coś tam, wiesz, negatywnie o firmie i tak dalej, i o Jacku i tak dalej.
Mhm.
I słuchaj, no chłopy, że tak powiem, nie w ciemię bity, zadzwoniły do mnie i powiedziały mi, że to jest taka nieczysta gra, tak.
Mhm. Mhm.
Nie miałem wyjścia. Faktycznie te rozmowy, fragmenty tych rozmów, specjalnie, żeby sprawdzić, co się z tym będzie działo, udostępniłem dyrektorowi.
Tak.
To jest fakt, to jest fakt, to się to jest prawda. Ale tylko po to, żeby sprawdzić, co się z tym będzie działo. I wiesz, co zrobił z tym dyrektor?
Mhm.
Poufnie. Poufnie podkreślam, na zasadzie, żeby takiej sytuacji nie miały miejsca.
Mhm.
To ci mówiłem, to jest, to jest prawda teraz, tak?
Mhm.
Mogę ci nawet jak, no mogę ci wskazać kto, gdzie, co, tak? I to Jacek bez sensu zrobił. Gdyby tego nie zrobił, prawdopodobnie sprawa by w zeszłym tygodniu się skończyła polubownie. Spotkaniem i rozwiązaniem polubownym. Tak miało być. A on poszedł na ostro.
Ale,
Radek, kurwa, przysięgam, co zrobił.
ale, ale wiesz, no, z tego co tak jak sądzę, sprawa się skończy tym, że wypierdolą Jacka i pewnie ciebie z firmy.
No,
Tak, tak to się pewnie zostanie rozegrane, a, a pewnie jeszcze Daniel też zostanie, że tak powiem, ściągnięty z funkcji dyrektora. Tak to może być, że tak powiem, załatwione.
no czyli masz taką już wiedzę po prostu na ten temat.
Nie mam takiej wiedzy. Ja mówię o pewnych, pewnych, pewnych rzeczach, które, które prezes tutaj składał pewne deklaracje.
No to, czyli to jest pewna wiedza, no, no Radek, no kurwa, no. No,
No pewna wiedza, no mówię o pewnych rzeczach, to jeszcze nie podjęto jakiś tam, że tak powiem, w stu procentach, tak, sprawy, no ale, ale być może tak zostanie to rozegrane.
no. No i
Jacek na pewno zostanie ściągnięty z funkcji kierownika na starszego inspektora. Nie na głównego specjalistę, nie na starszego specjalistę, tylko na starszego inspektora.
nie rozumiem tego, powiem szczerze.
No ja też nie rozumiem i też rozmawiam na ten temat, mówiłem o jakichś innych możliwościach działania. Prezes jest przekonany, że sprawa się zakończy w sądzie.
To znaczy, co to znaczy w sądzie?
Co znaczy? To znaczy, że, że sprawę będziesz kierować do sądu i jest o tym przekonany.
Tak, co to ma? Ja nie będę przeciwko nikomu kierować sądu. Skąd to i...
Ale on jest, ale on jest o tym przekonany i ja mu, ja mu tego no nie jestem w stanie, że tak powiem, wybić z głowy.
A w życiu, a w życiu, nie wiem skąd.
Dlatego on w tej chwili podejmuje takie kroki, żeby chronić własny, własny interes, czy interes firmy, tak, która, którą reprezentuje, czyli no,
Absolutnie. Ale Radek, ale, ale Radek powoli, skąd to takie kurwa jakieś pierdoły wziął ty?
no, skąd pierdolę? No, no nie wiem skąd, no.
Co to kurwa za w ogóle?
Także tak to, tak to Dawid mniej więcej zostało mi przedłożone w rozmowie z prezesem.
Nie, moment, powoli. Ja powiedziałem, ja powiedziałem Danielowi rzeczywiście dziś, dzisiaj, ale to rano, tak?
Aha. Mhm.
Że tak jak mi przedstawił, że sprawa jest przeciwko mnie, że tam niezachowanie drogi służbowej, tak, takie zarzuty, tak? To, to, to ci powiedziałem. Powiedziałem, że one absolutnie mnie nie dotyczą, bo ja tego nie składałem.
Mhm.
I, i powiedzi- faktycznie powiedziałem, on do mnie mówi coś takiego, że o wie pan, to już można w sądzie wyjaśnić.
Tak.
Ja powiedziałem tak, jak trzeba będzie, to będę bronił swo- swojego punktu widzenia, w sensie prawdy. Bo to nie może być powodem zwolnienia mi z firmy, bo to jest nieprawda.
Mhm.
I wtedy będę się bronił.
Mhm.
Ale to tylko w wypadku, jeżeli ktoś będzie chciał mnie zwolnić, tak? I to podkreśliłem. A nie, że ja deklarację
No to, no to widzisz, to, to ich decyzja i są gotowi też zwolnić ciebie, żeby spotkać się w sądzie.
chore. A to jest jakieś chore, ty.
No, tak to wygląda, Dawid. No.